A Among, ile kosztuje Among Us?
Nie masz Among Usa?
Kupuję. Ja kiedyś na telefonie grałem.
No jo.
Ej, kupisz mi Among Usa?
Kupię.
A ja już mam jeden.
Albo teraz pozmieniali w tej gierce.
Dajcie w Among Usa 3D.
Pierdolu. Tak,
Dawajcie, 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 no. To tworzy.
No ja mogę stworzyć. Dobra, jestem.
Dobra, dzięki.
Kim jest Choice Skip?
Zmienia nick, zmienia nick.
Jaki
No widziałem, jakiegoś z koniem.
Dobra, mutujcie się na Discordzie. <laughs> Pum, pum. Zrobimy taski.
Nie słychać mnie?
Słychać?
Nikt się nie odzywa.
Bo się mutujemy, ziomuś.
Krzyknął, Dawid krzyknął, chyba go zabili.
Borys mnie zabił.
Się nie zmutuje, jeba szmata. Aż miałem wyjść z kraka. Jak myślicie, kto jest? Ej, zmieni ktoś kategorię, please, jakiś moderator, będę wdzięczny. O SpongeBob nie jest. Gdzie to się idzie, ku... Ty.
Gdzie leżał NKLS? Gdzie leżał jego...
NKLS, ja znalazłem ciało NKLS-a tam jak się idzie, tam co, to co buczało, nie? Pip, pip, to tam się szło do prawy górny róg, nie? To tam leżał pod tą maszyną.
Nie jest to Borys, nie jest to Borys, ponieważ Borysa widziałem w lewym dolnym. Chodziliśmy między sobą. Tak.
Ja ze SpongeBobem też cały czas chodziłem, więc to nie był SpongeBob.
Całą grę.
I to też To Pirlo, to self.
Moim zdaniem to Pirlo, no to Pirlo, no to głosujemy Pirlo.
Sens ma ta gra? Jaki sens ma ta gra, jak gramy w szóstkę, i wy...
No mówię, że to nie ma sens.
Ja biegałem ze SpongeBobem, a ja biegałem ze SpongeBobem, to musi być Pirlo.
No i mówię, że to nie ma sensu, więc tak będzie co rundę to wyglądać.
Zajebista gra. Nie, no po prostu zajebista.
No to, no nie, no to miałoby sens, gdybyś go nie zgłosił. I gdybyś grał mądrzej.
No właśnie.
No, no, no.
I gdybyś grał mądrzej. No to i tyle w temacie.
Nie, kurde. A ja biegałem z Borysem, a ja biegałem z SpongeBobem, to nie jestem.
Impostor. No bo tak to się w to gra, kurwa, tak to zabijasz i biegasz z nim.
Ale nie, bo to nie ma sensu na 6 osób, bo rozumiesz, że zawsze, ale taka jakbym jestem impostorem, to nie...
No ponieważ duo impostorów.
Dobra, zamknij ryj. To naucz się w to grać, to naucz się w to grać!
Jestem... Zamknij pysk!
Naucz się w to grać, człowieku!
Nie podnoś głosu.
To trzeba było z kimś też biegać. To nie musisz od razu kogoś zabijać i zgłaszać, ty kurwa
Pirlo zagłosuj.
To jest impostorem.
jebany.
Gościu, gościu, zrozum, że jestem impostorem, nie?
Pirlo zagłosuj.
Dobra, nie płacz, kurwa, zamknij p***.
Puka, puka, puka Dawid znowu.
Pirlo zagłosuj.
Jestem impostorem, jest łącznie 6 użytkowników na grze.
No to dobrze, to ktoś inny będzie, to ci pokaże, zamknij pysk.
Pirlo zagłosuj.
No to zaraz zobaczysz, no.
P, P, P.
Zagłosuj, zagłosuj.
Na mnie dwie osoby?
Ja dałem na Pirlo.
Kto dał na mnie?
No i tyle.
No i tyle, kurwa.
Zwycięstwo.
No
Pierwsza
GG.
i to właśnie o tym jest ta gra. Debile przegrywają, kurwa. I tyle.
Ale Ty. Aha, okej. Tak działają te wenty. Ty. Spokojnie. Mamy czas. Esasito! <laughs>
Ty wiesz, o co chodzi w tej grze, k***a, Deichmann?
No.
Żeby robić taski, k***a.
Ale ty sobie teraz alibi nie rób, że mówisz do niego, żeby robić taski i ty pewnie ty jesteś tym, nie?
No jestem, wiadomo. Chodzi mi o to, że debil biega za mną cały czas, k***a. Zamiast robić taski.
Jak się sabotuje do chuja? O co tu chodzi? Aha. Okej.
Kto zginął? SpongeBob? SpongeBob. SpongeBob musiał zginąć na laboratorium, bo jak byłem w adminie, to patrzyłem i były tam trzy osoby.
Ja wiem kto. Karol, bo widzę na streamie, tak? Karol jest.
<laughs> Nie, ja nie jestem.
Dobra, morda lapsy. Ja byłem na medzie i sobie sprawdzałem, kto żyje, a kto nie i tak z 5 sekund temu go ktoś zabił.
Ludzie, to przecież Karol! Zobaczcie na streama, to przecież Karol! Zaufajcie mi!
No dobra.
No to nie jestem ja, k***a!
Mnie przekupił.
Mnie też.
Niklas.
No to musiał być ktoś, kto był na laboratorium.
To był Niklas.
Wy wszyscy zagłosowaliście?
Tak.
Mhm.
Zagłosuj na Niklasa.
I na kozę.
Na Niklasa. Wszyscy na ciebie zagłosowali, ja zagłosowałem na Niklasa.
No k***a! Dlaczego to tak? Dlaczego on powiedział, że na streamie widział i na nie zagłosowaliście?
A ty byłeś?
No byłem, k***a!
Nie, bo ciebie w ogóle nie było, a my się trzymaliśmy razem.
No ta ciekawe.
Ej, Deichmann, a ty wiesz, o co chodzi w tej grze?
Ale on robił taski.
Ale wiesz, że nie patrzy się na streamie i nie mówi się?
Bo ty biegałeś cały czas za mną.
Ale ty myślisz, że on patrzył nas...
Nie można podglądywać?
Ja pie... Ale przecież on nie zrobił tego po streamie.
What's up, what's up, what's up?
Ja do Among Usa.
Dobra, to po tej rundzie wbijaj.
Wbijam.
No i 7 już jest...
A ja widziałem Among Usa kiedyś, mieli takie role specjalne.
No to na modach.
Ej, kim jestem, Deichmann, teraz?
Nie wiem, wyłączyłem.
Na modach, ale na modach to trzeba, nie wiem, z 15 osób mieć, żeby zagrać.
Nie! Nie!
Nie! Dobra. Kurwa, blokowałem się. Do Volant.
To jest.
Dajczman zajebał na moich oczach.
No!
<laughs> Dajczman zajebał na moich oczach.
Ja to!
Dajczman zajebał na moich oczach. Głosujcie na Dajczmana.
Przecież to ty tam nożem ten.
Pokiwał mi lewo, prawo, lewo, prawo, że to nie jest on i zajebał NKLS-a na moich oczach.
Okej.
Jestem...
Dobra, to głosujemy na Deichmana, jeśli to nie Deichman, to Pirlo od razu.
O, jedna osoba na pillow.
No Deichman, a na kogo miał zagłosować? Na siebie, debilu?
O! Dobra, dawaj, dawaj Najczan.
Nie, bez sensu ta gra.
Już wchodzę.
Zaufałem ci, Dawid, wiesz, że będziemy w tym razem i...
Zaufałem ci.
<laughs>
Chciałem, żebyś to jeszcze widział i...
Dobra, dobra, cicho, cicho. Dobra, Karol jest impostorem, widziałem na streamie.
Z Nunu, tak. Mhm.
Na Karola?
No jakby ja mu wierzę.
Na Karola?
Na Karola, zapomniałem wyłączyć streama, przepraszam.
Dobra.
Przepraszam, już wyłączam streama, przepraszam. Ale no nie mogłem po prostu udawać, że tego nie widziałem. Jestem po prostu...
I najlepsze jest to, że Dajczman też to widział, ale Dajczman by nie powiedział, tylko Dajczman by po prostu żył z tą informacją.
<laughs> Ale o co chodzi?
Ale ja po prostu...
Ale też wyłączę, ja też wyłączę, przepraszam, też miałem, no.
Już wyłączyłem, ja wyłączyłem streama,
Ja tak samo.
Zagłosujcie na mnie.
wyłączyłem streama.
I Nunu też jest.
Ja nie jestem, ja nie jestem.
No też, tak. Przepraszamy.
Ale co przepraszamy? Przecież to ja się przyznałem, a nie ty, Deichman.
No głosuj!
Przecież to ja się przyznałem, Deichman, a nie ty. Co przepraszamy?
Też bym się przyznał. Przepraszam za Borysa.
Ja, co?
Zapomniał wyłączyć streama chłopak, no przepraszam.
Okej. Luźne życie crewmate'a. Robimy taski. Ej, k***a! Kto mnie zajebał? Borys. A ten nie zauważył, nie zgłosił. K***a mać.
Hubert, Hubert, Jest impostorem.
Widziałem, kto zabił! Widziałem!
Hubert jest impostorem, Hubert jest impostorem.
Widziałem!
Hubert jest impostorem.
Czego?
Bo chodzisz po wentach i to widziałem.
Pirlo, powiedz,
Hubert jest impostorem.
Pirlo jest.
Powiedz prawdę, Pirlo, powiedz prawdę.
No mówię prawdę, że jest
Wytłumacz się, wytłumacz się teraz.
Słychać po głosie.
Skąd biegłeś? Bo ja widziałem. Wytłumacz się.
Biegłem z dołu do góry, żeby kliknąć guzik.
Ale dlaczego biegłeś do guzika, skoro przebiegałeś obok ciała?
O!
Ciała.
Kto to mówi teraz?
Oj, wyszło szydło z worka.
No, Na Huberta.
Głosuję na Pirla!
Ja mu wierzę, bo ma taki głos przekonujący.
Stop, na kogo głosujemy? Na kogo głosujemy?
Na Huberta, bo chodził po wentach.
No, ale to chwila, no ale
Nie, nie daj się w to wrobić, słuchaj. Ja widziałem, jak Pirlo od...
Mówi teraz.
Dobra, stop, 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 stop. Dobra, stop, stop, stop.
Jestem Damian.
Ale
Kto to mówi? Kto to mówi?
No właśnie.
Damian.
Damex.
Jestem Damian. Damian, Damex.
Jaki masz nick? Jaki masz nick? Damex. No to głosujemy na Pirla, jeśli to nie Pirlo, to to jest Damex i Dutchman w takim razie.
Dobra. Dalasz. Pierdalasz, Pirlo.
Bardzo, proszę bardzo. Hubert Wenty.
Okej, zaczyna się tu robić nieprzyjemnie.
No i co, był czy nie był? Halo?
No chyba nie wiemy, jak jest dwóch, nie?
Nie wiadomo, nie wiadomo.
No. Okej, a już ktoś nie żyje.
Mam informację dla was bardzo ważną. Nie, czyli to musiał być Borys. Borys twojego kolegę, a nie, Borys od Janowego. Bo na początku sprawa wyglądała tak, ja wam wyjaśnię. Morda na chwilę, bo to ja mam mikrofon, okej?
No, dobra.
Gościu, no to ale to jakim cudem możesz sobie każdego oskarżyć?
Głos mu się trzęsie, to on na pewno.
Stop, stop, stop.
Biegnę.
Kto był ze mną?
Morda,
Kto był ze mną? Kto był ze mną?
Ja mam mikrofon czy on? Powiedzcie
Dobra, to jest Najcior, to jest Najcior.
Dobra, dobra, Najcior, głosuję na Najciora.
Przekonał, przekonał.
Lecimy z tym, dobrze, dobrze.
To jest Damex i Borys, to jest Damex i Borys.
Nie, po prostu mnie dobra, po prostu mnie Już ja, no nie masz mikrofonu, już nie gadasz.
A ty Damex nie grasz bo liżesz dupę raperowi.
Okej, okej.
I weź, liż mu bardziej, ty ty.
Wjebał mnie.
Damex,
Ilu wyeliminowałeś?
Damex.
Ilu wyeliminowałeś?
No bo liżesz dupę, ty k***o.